Dawaj na ring! Dawaj na ring!
BETFAN. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w BETFAN? Czy mam ci je wklepać?
Od wielu lat jednym z najpopularniejszych kierunków emigracji z Polski jest Wielka Brytania. Nie dziwi więc, że kilku kandydatów do gry w biało-czerwonych barwach znaleźć można było w rozkochanej w futbolu Anglii. Tak jak mogliście usłyszeć w prologu, dzisiaj między innymi zajmiemy się zawodnikami, którzy wybrali grę dla Anglii, ale mogli trafić do reprezentacji Polski. I tak, był to prolog drugiej części Futbolu bez cenzury, poświęconej ogólnie zawodnikom, którzy mogli wybrać grę dla naszej reprezentacji. Osoby, które jeszcze nie widziały pierwszej części, oczywiście odsyłam w to miejsce, tutaj powinno wam się wszystko wyświetlić. Dziękuję także dziesięciu najnowszym subskrybentom, lista wyświetla się po tej stronie, o ile dobrze kojarzę. I także zachęcam nowe osoby do kliknięcia przycisku subskrybuj. Jeszcze tylko przypomnę także nowym osobom, bo stare pewnie doskonale o tym wiedzą, że z kodem FOOTBREAK zgarniacie cashback do sześciuset złotych na stronie BETFAN. Zachęcam oczywiście do zapoznania się ze szczegółami akcji w opisie tego filmu. A teraz przechodzimy do meritum. Głośnym przykładem był w połowie pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku Andrew Johnson, wówczas napastnik Crystal Palace. Piłkarza z naszym krajem łączyło pochodzenie dziadka. Temat jego gry dla Polski pojawił się w dwa tysiące czwartym roku, gdy Johnson rozgrywał sezon swojego życia. Media mocno więc rozpisywały się nad sprawą. Po raz pierwszy napisał o tym Daily Mail w momencie, gdy Johnson był drugim strzelcem Premier League. Lepszy od niego był jedynie Thierry Henry. Wcześniejszy sezon zakończył natomiast z koroną króla strzelców, ale Championship. Pojawiały się jednak spekulacje, że w ten sposób zawodnik chce wywalczyć powołanie do reprezentacji Anglii. To nie jest żadna gra, lecz szczera prawda. Andrew Johnson jest podekscytowany perspektywą występów w reprezentacji Polski. Mówił agent piłkarza, a do oskarżeń odnosił się słowami. To nie było tak, że w Andrew nagle z dnia na dzień obudziły się patriotyczne uczucia do ojczyzny dziadka. On wcześniej po prostu nie wiedział, że to w ogóle realne, by grać dla Polski. Gdyby wiedział, to od zawsze już jako junior grałby dla waszego kraju. Nie mówi po polsku, ale bardzo chciałby się nauczyć tego języka. On jest naprawdę dumny ze swoich przodków, ze swoich korzeni i byłby to dla niego wielki zaszczyt, gdyby mógł reprezentować Polskę.
Jarosław Jesionek, pracujący wówczas w polskim konsulacie w Londynie, przyznawał, że McFarlane wielokrotnie kontaktował się z konsulatem i wykazywał zaangażowanie w sprawę. Emocje studził natomiast prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, Michał Listkiewicz. Jeśli go przekonamy, to będzie jak wygrana w totka. Jak szybko się okazało, rację mieli ci, którzy doszukiwali się w tym wszystkim zainteresowania selekcjonera reprezentacji, ale Anglii. Sven-Goran Eriksson niedługo potem powołał bowiem napastnika Crystal Palace do kadry, a ten bez wahania udał się na zgrupowanie. Na dziewiątego lutego dwa tysiące piątego roku przypada jego debiut w angielskiej reprezentacji. Kariery jednak w niej nie zrobił. Zagrał w narodowych barwach zaledwie osiem razy i nie zdobył żadnego gola. W Premier League także już więcej na poważnie nie zaistniał.
Goodison Park as Everton go two to the good in the Merseyside derby.
Znacznie większą karierę w angielskiej lidze zrobił natomiast Phil Jagielka. Wielokrotny kapitan Sheffield United i Evertonu. Jest wnukiem polskich imigrantów. Dziadek Nikodem Jagielka i to właśnie po nim Phil przejął swoje drugie imię. Pochodzi z Poznania, natomiast babcia z Krakowa. Do Anglii wyjechali tuż po zakończeniu drugiej wojny światowej. Obrońca stawiał jednak sprawę jasno. Mimo że był dumny ze swojego pochodzenia, to czuł się Anglikiem i uważa, że nie odnalazłby się w polskiej kadrze. Ze strony prawnej mogę grać dla Polski, ale powołania do reprezentacji raczej bym nie przyjął. Chociaż jestem bardzo dumny ze swoich korzeni, czuję się Anglikiem. Całe życie jestem związany z tym krajem. Tutaj się wychowałem, tutaj mam swoich przyjaciół. Tutaj nauczyłem się grać w piłkę. Dlatego przyjąłbym powołanie tylko z reprezentacji Trzech Lwów. Nie ukrywał jednak, że mógłby wziąć pod uwagę występy dla Polski. Gdyby moja kariera potoczyła się inaczej, pewnie mógłbym zagrać dla Polski. Ale nie uważam się za Polaka. Urodziłem się w Anglii, mówię z angielskim akcentem i na szczęście udało mi się zostać reprezentantem Anglii. Jakby się nie udało, może spróbowałbym z Polską, ale nie wiem, czy czułbym się dobrze. Raczej byłbym samotnikiem, nie znającym języka ani kultury. Ostatecznie Jagielka, z angielskiego oczywiście Jagielka, z polskiego Jagielka, jeśli mamy odnosić się do polskiego pochodzenia, łącznie rozegrał czterdzieści spotkań w barwach reprezentacji Anglii. Najnowszym przykładem Anglik, którego w reprezentacji Polski umieszczały media, jest James Tarkowski z Burnley. Wnuk polskiego czołgisty, który wyjechał na wyspy po drugiej wojnie światowej, traktował grę dla naszej reprezentacji jako opcję całkowicie zapasową. Jasno mówiły o tym jego słowa. Zawsze uważałem się za Anglika. Tu się urodziłem i chciałem grać dla Anglii. Nie zrezygnowałem z tego marzenia. Ale do angielskiej kadry trudno się przebić.
Każdy piłkarz chce grać w reprezentacji. Gdybym dostał szansę występów dla Polski, byłoby mi bardzo trudno odmówić. W końcu dostał powołanie do reprezentacji Anglii i przyjął je bez wahania. Swoją decyzję tłumaczył mówiąc: zawsze uważałem się za Anglika. Tylko nazwisko łączyło mnie z Polską. Często rozmawiałem z moim kuzynem Pawłem, który ma to samo nazwisko i namawiał mnie do gry w biało-czerwonych barwach. Gdy tylko dostałem jednak powołanie do kadry Anglii, wysłał mi es em es a z gratulacjami. Tak jak mówiłem, zawsze uważałem się za Anglika. Popularnym kierunkiem emigracji Polaków była kiedyś również Ameryka Południowa. Nie dziwią więc swojsko brzmiące nazwiska wśród piłkarzy z tamtego rejonu świata. Jednym z najbardziej znanych graczy o polskich korzeniach jest Paulo Dybala. Dziadkiem piłkarza Juventusu był Bolesław Dybała, pochodzący z Kraśniowa. Jak w wielu przypadkach polskich emigrantów, do jego wyjazdu z ojczyzny przyczyniła się druga wojna światowa. Gdy Paulo Dybala w dwa tysiące dwunastym roku trafił do Europy, jego nowy klub Palermo chciał, by zawodnik zdobył europejski paszport i tym samym nie zajmował miejsca dla piłkarzy spoza Unii Europejskiej. Piłkarz zamierzał starać się o polski dokument, ale napotkał problemy ze zgromadzeniem odpowiedniej dokumentacji, więc wystąpił o paszport włoski ze względu na pochodzenie babci. W dwa tysiące jedenastym roku Maciej Chorążyk, koordynator skautingu zagranicznego Polskiego Związku Piłki Nożnej, złożył Dybali ofertę reprezentowania Polski. Gdy w późniejszych latach upublicznił tę ofertę, by pokazać, że Polski Związek Piłki Nożnej faktycznie wykonał pewne kroki, to spotkało się to z wielkim śmiechem. Grę dla naszego kraju Chorążyk bowiem zaproponował Dybali poprzez wysłanie prywatnej wiadomości na Facebooku. Zawodnik odpowiedział krótko, że interesuje go gra dla Argentyny, a przedstawiciel Polskiego Związku Piłki Nożnej tak tłumaczył tę historię. Chciałem tylko pokazać polskim kibicom, że zrobiliśmy coś w temacie pozyskania Paulo Dybali dla reprezentacji Polski. Bo w sprawie Lukasa Podolskiego czy Miro Klose w Polskim Związku Piłki Nożnej nikt nawet nie kiwnął palcem. My staramy się robić wszystko, aby takie historie już się nie powtarzały. A że strzeliłem sobie w kolano? W tamtych czasach działaliśmy na zasadzie wolontariatu. Przed kilkoma laty takie były nasze możliwości. Wobec odmowy zawodnika temat bardzo szybko upadł. Jak tłumaczył przedstawiciel Polskiego Związku Piłki Nożnej, Dybala był wówczas dopiero perspektywicznym siedemnastolatkiem, więc nie zajęto się tym poważniej. Dodał również, że na przeszkodzie w przypadku piłkarzy z Ameryki Południowej staje również biurokracja. W tym konkretnym przypadku doszła jeszcze bardzo poważna kwestia. Odzyskanie polskiego paszportu dla zawodnika, którego dziadkowie wyjechali z Polski do Argentyny przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, jest piekielnie trudne. Trwa to średnio trzy lata. Polskie prawo jest pod tym względem bardzo restrykcyjne. W Brazylii czy Argentynie mamy dziesiątki zawodników z polskimi korzeniami, ale żaden z nich nie stara się o polski paszport, gdy dowiaduje się, ile to problemów. Paszport na przykład włoski dostają od ręki. Paulo Dybala wystąpił do tej pory w dwudziestu dziewięciu meczach dla reprezentacji Argentyny. Innym piłkarzem z tego kraju o polskich korzeniach jest Aleksander Szymanowski, znany głównie z występów w hiszpańskim Leganes. Jego dziadek urodził się w latach dwudziestych dwudziestego wieku na ziemiach, które aktualnie należą do Ukrainy. Wyemigrował wraz z rodziną do Argentyny w wieku pięciu lat. Grał dużo w drugiej lidze hiszpańskiej, ale pokazał się także w La Liga oraz w duńskim Brøndby. O kadrze Argentyny nawet nie marzył. Podobnie sądził o grze dla Polski. Reprezentacja? Nikt nie zadzwoni. Trzeba być realistą. Argentyna ma Messiego i mnóstwo gwiazd. W Polsce jest Lewandowski i Milik. Gdzie tam miejsce dla mnie? Choć widziano w nim większy potencjał, to jego kariera jest obecnie w odwrocie. Niedawno z Leganes przeniósł się do trzecioligowego Recreativo Huelva, w którym kiedyś już zresztą występował wraz z Pawłem Brożkiem. A w zimowym oknie transferowym w mediach pojawiła się nawet informacja, że może trafić do Radomiaka Radom. Trudno więc spodziewać się go w kadrze nie tylko Argentyny, ale także Polski.
E aí a falta cometida, o juiz preferiu dar vantagem. Neymar saiu do meio de dois. Que toque bonito, Felipe Luiz, perna esquerda, bateu.
Bez wątpienia pewne miejsce w polskiej reprezentacji miałby natomiast Filipe Luis Kasmirski. Urodzony w Brazylii lewy obrońca szkolił się między innymi w Ajaxie i Realu Madryt, a największą karierę zrobił w barwach Atletico. Grał w nim przez dziewięć lat z roczną przerwą na występy w Chelsea. Pochodzący z Kalisza pradziadek piłkarza wyemigrował do Brazylii jeszcze w dziewiętnastym wieku. Kasmirski żywo interesuje się swoim pochodzeniem. W rozmowach z polskimi dziennikarzami często podkreśla, że tak naprawdę nazywa się Kaźmierski, ale kiedyś pewien urzędnik wpisał w dokumentach Kasmirski i tak już pozostało. Wychowywał się w okolicy, w której mieszka wiele rodzin pochodzących z naszego kraju. Jego wujek jest nawet nauczycielem języka polskiego. Zanim Filipe Luis trafił do reprezentacji Brazylii, jego ojciec Moises mówił: Filipe jest Brazylijczykiem polskiego pochodzenia. Od małego marzył, aby zagrać w reprezentacji Brazylii, bo ta drużyna to coś magicznego. Ale wiem też, że nie wyklucza gry dla Polski. Gdy Filipe Luis w barwach Deportivo La Coruña mierzył się z Lechem Poznań, cała jego rodzina żyła przyjazdem do Polski. Ojciec Kasmirskiego wspominał te wydarzenia słowami: Syn dzwonił do mnie, będąc jeszcze w Poznaniu. Mówił, że został bardzo ciepło przyjęty. A ile pamiątek nakupił. Przywiózł nam piękne obrazy z symbolami Polski i album o najpiękniejszych miejscach kraju, który podarował dziadkowi. Gdybyś mógł zobaczyć, jaki dziadek był wzruszony. Szacunku do kraju przodków nauczył się w rodzinie, która do dziś pielęgnuje swoje pochodzenie na przeróżne sposoby Jak na przykład nagrywając i wydając w Brazylii płytę z polskimi kolendami, uczęszczając na odprawiane po polsku msze święte czy śpiewając polskie piosenki na festynach. Sam zawodnik wybrał jednak grę dla Canarinhos, dla których rozegrał czterdzieści cztery mecze. Jednym z najbardziej znanych piłkarzy z przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, który miał polskie pochodzenie, był z kolei Hernan Crespo, który nieprzypadkowo nosił pseudonim El Polaco. Z naszego kraju pochodziła bowiem babcia napastnika, który swoją karierę spędził w Parmie, Lazio, Interze, Milanie, a także w Chelsea. Temat jego gry w biało-czerwonych barwach nie był nawet luźno poruszany. Dla Argentyny zagrał sześćdziesiąt cztery razy, zdobywając między innymi srebrny medal na Copa America w dwa tysiące siódmym roku.
Fantastic response from Hernan Crespo.
A czy wy któregoś z angielskich piłkarzy bądź zawodników z Ameryki Południowej chcielibyście zobaczyć w barwach reprezentacji Polski? Oczywiście odsyłam do sekcji komentarzy. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę, nowe osoby zachęcam jeszcze do subskrypcji kanału i mogę oficjalnie zapowiedzieć, że pojawi się również pewnie za jakiś czas trzecia część właśnie zawodników, którzy mogli grać dla Polski. Trzymajcie się i do usłyszenia.